Hejka, to Nastka. Dzisiaj gram w grę i tutaj będziemy musieli walczyć i jesteśmy w drużynach, a ja jestem w niebieskiej. Psują mi bazę. Ej, a ja mogę tu się jakoś uwolnić z tej bazy? O matko! Atakują! Mogę bombę rzucić? O nie! Rzuciłam sama do siebie bombę. Oj. O nie, nie, nie. O nie! Poleciałam. <laughs> Własną bombą. Co jest? No. Ludzie, walczyć dajcie. Ja mam armatę na was. O muciu. Muć. Dobra, szykujemy się na wojnę. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Szybko, wszędzie rzucamy bomby. A macie wy jedni. Hop, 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 hop. Hop. Jeśli lecimy. Ej, dobra, ja w ludzi chcę celować. O, w tego typa. O, o, o. Nieźle poleciało, dobra. Teraz tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Dawać, niszczymy ich. Co to? O, to jest jakiś też pistolet, tylko jakiś troszkę tak, taki inny, który dużo nie bije. Ej, co to jest? Ej, co to? Co tu się... Mogę łódź? Dobra, patrzcie, płyniemy łodzią. <laughs> Do ich bazy będę im dawała bombę. Hop. Okej, okej, okej. Wybucha. Hop. Tutaj też. Hop. O nie. Okej. Tutaj też. Oj. Ej. O nie. Chociaż im dałam bombę.
To już nasz zamek już ledwo żyje. Dobra, bombardujemy ich. Dawać. Bić ich. Wy jedni. A macie w bombami. A moć. Moć, no hejka, no hejka, tylko strzelaj w nich. Ech, bijemy, a macie! Nasz zamek wygra, a nie wasz. Wasz nie ma szans. Okej, dobra, płyniemy do nich. Płyniemy, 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 płyniemy. O nie, umarłam! Trzeba dać statek. Trzeba dać statek. Dobra, jestem w statku. Teraz płyniemy do nich i będziemy... E, stop. Drużyna została wyeliminowana. Ej, o nie. Fioletowi wygrali. Mm. To nie fajnie. U. Idę do różowej drużyny. Pasuje mi do skina. <laughs> Co tu się... Różowa, różowa drużyna. No. Dobra, do ataku, do ataku, do ataku. Wszyscy do ataku, dobra. Ja będę biła tych pomarańczowych tu obok. A! Ała. Dobra, nie, dobra, bijemy ich. Stop. Tu musimy, tu jakoś, o tak. Żeby oni do nas nie weszli. A im tutaj rozwalamy. Hop. O nie! Zaraz sama umrę. Pomocy. Pomóżcie. Dajcie łódź, dajcie łódź. Dajcie łódź. O, dzięki za łódź. O nie, sama siebie wybuchłam. Co? Ej, ja nie chcę być wzię... Co się tu dzieje?
Nie bij mnie, jestem w twojej drużynie. Ej! Ej, no co się tu dzieje? Dobra, biję ich. Ej, ale serio, ja nie chciałam być w tej drużynie. Wybra- Wybrałam różową, która już pewnie przegrała. Która zaraz cała się rozwali i nawet już się rozwaliła. Okej, dobra, płyniemy. Pyk, pyk, pyk. Macie, macie, macie. Dobra, idę różowych bić. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Wygramy to. Patrzcie, wygramy. Ła. Wybuchłam. O, jestem w różowej. Gdzie? O, dobra, szybko. Ej, mój, dobra, musimy ich. Różowa drużyna została wy... Ale ja żyję. Z, z tej z różowej drużyny. Dawacie! Bicie! To... Y. Jestem teraz w niebieskiej. Niebieska drużyna została wyeliminowana. Drużyna pomarańczowych wygrała. Eee! Ty, ty, ty! Ty byłeś w pomarańczowej! Eee! Teraz biorę fioletowe, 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 fioletowe. Hmm. Fioletowe, fioletowe. Biorę fiolet, fiolet. Ja lubię fiolet. Runda startowa z piętnastego. Dobra. Mecz się zaczął. Dobra, bijemy pomarańczowych, biję od razu pomarańczowych. Nie lubię pomarańczowych. Eee, sama umarłam. Szkoda. Bijemy, bijemy, bijemy. Tutaj bomba. Ała! Wybuntowano mnie. Co to ma być? Za co? Za co oberwałam? Nic nie zrobiłam. Jestem grzeczna. Co to ma być? Ugh, tyś. No, okej, okay, biję pomarańczowych. Będę biła pomarańczowych. Hop, hop. O nie, zniszczył.
Stop, dobra, teraz, teraz, teraz. Bijemy, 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 bijemy. Ugh. Ugh. Moja łódka została zniszczona razem ze mną. Bijemy, bijemy, bijemy. Stop. O, pyk. Bijemy, bijemy tutaj. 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 Pyk, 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 pyk. O, pyk. Teraz pomarańczowa musi oberwać, bo wygra. Ej, czemu pomarańczowej nikt nie bije? Ej, dobra, pomarańczową trzeba atakować. Szybko, szybko, szybko. Pomarańczowa musi oberwać. Szybko, pomarańczowa musi oberwać. I niebieska też. Ale niebieska już prawie rozwalona. Okej, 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 okej. Bijemy, bijemy. Okej, dobra, tam, tam, tam rzucamy bombę i mnie rozwalił gościu. O. Ui, płyniemy łódeczką, płyniemy łódeczką, płyniemy łódeczką, płyniemy łódeczką. Moja drużyna już zaraz przegrała, więc uważać trzeba. Idę do pomarańczowej drużyny. Idę do pomarańczowej drużyny. Idę do pomarańczowej drużyny. Dobra, patrzcie, ej, co ja robię. Ej, co ja robię? Ej, ale... Ej, ja biję. Ej, ej, dobra. Będę... O, tutaj trzeba rozwalić trochę drzwi. O. Jeszcze... Tylko... Tutaj rozwalę. Fioletowa drużyna umarła, ja nie jestem fioletowej. No żart jestem, no i co? Teraz muszę tylko pobić tą drużynę. Będę drużyny. Dobra, najwyżej sama umrę. Co mnie tu? O, a my cię. Mysz. Ła! Jestem w twojej drużynie, gościu. Hehe. Co tu? Co tu się dzieje? Co to za odliczenie? Żywa drużyna została wyeliminowana. Mm, dobra, teraz będę szła ten. Do pomarańczowych. No, dawajcie! No. Dawaj, co mnie bijesz?
Mm, niebieska? Lubię niebieski. Nie, to biorę do tej. Y. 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 Runda zaraz się zaczyna. No hej, no hejo, hejo. Hejo, no bejo. No hejo, hejo. Nie bombardujcie nas, a my bombardujemy niebieskich do ataku, niebieskich do ataku, niebieskich do ataku. Niebieskich do ataku, niebieskich do ataku. <laughs> Ale oberwali śmiesznie. Bez stop. Ej! Co tu się dzieje? Od kogo oberwałam? Ten ode mnie mocno oberwie. A to nie jest lekkie. To stop, kto to do mnie dołączył? Co to jest? Co tu się dzieje? Co to? Po jakiemu ja mówię? Doł? Tu, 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 tu. Okej, bijemy ich. O, o, tutaj, tutaj. O, tutaj, jeszcze tutaj. Idziemy jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. O, teraz. Dobra, fioletowych trzeba bić. Bijemy fioletowych, fioletowych, fioletowych. Fioletowych, fiolet. Żółta drużyna umarła. Jest. Dobra, my nie możemy umrzeć, bo nas pomylują. Pomarańczowa drużyna umarła. Jestem w pomarańczowej, o kurczę. O nie, oberwałam. To było niemiłe. Ła. Ła. Zaraz umrę. Pomocy. Gdzie ja jestem? To? To mój dom, tak? Dobrze. Rozumiem, że ja mam mieszkać na jakiejś małej wyspie. Mam łódź. Patrzcie, mam czarną łódź.
Y. Mogę bić drużynę, jaką chcę. Biję fioletową, bo przez nią umarła. Nie, przez niebieską! Przepraszam, fioletowa. Nie no. Jakie przepraszam. Młoć, młoć. Młoć, wy też tutaj. Dobra, słuchajcie, nie udało mi się żadnej rundy wygrać z moją drużyną, więc dajcie dużo łapeczek w górę, subskrypcję, no i jak zwykle widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!